Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, Abraham nie okazał wahania ani niedowierzania co do obietnicy Bożej, ale się umocnił w wierze. Oddał przez to chwałę Bogu i był przekonany, że mocen jest On również wypełnić, co obiecał. Dlatego też policzono mu to za sprawiedliwość. A to, że policzono mu, zostało napisane nie ze względu na niego samego, ale i ze względu na nas, jako że będzie policzone i nam, którzy wierzymy w tego, co wskrzesił z martwych Jezusa, Pana naszego. On to został wydany za nasze grzechy i wskrzeszony z martwych dla naszego usprawiedliwienia. Oto Słowo Boże.
Wielbimy Pana, bo swój lud nawiedził.
Wielbimy Pana,
Bóg wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiadał od dawna przez usta swych świętych proroków. Wielbimy Pana, bo swój lud nawiedził, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okazał miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi.
Wielbimy Pana,
bo swój lud nawiedził. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. Wielbimy Pana, bo swój lud nawiedził.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie.
Alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Ktoś z tłumu rzekł do Jezusa: Nauczycielu, powiedz mojemu bratu, żeby się podzielił ze mną spadkiem. Lecz on mu odpowiedział: Człowieku, któż mnie ustanowił nad wami sędzią albo rozjemcą? Powiedział też do nich: Uważajcie i strzeżcie się chciwości, bo nawet gdy ktoś ma wszystkiego w nadmiarze, to życie jego nie zależy od jego mienia. I opowiedział im przypowieść. Pewnemu zamożnemu człowiekowi dobrze obrodziło pole i rozważał w sobie: co tu począć? Nie mam gdzie pomieścić moich zbiorów. I rzekł: tak zrobię. Zburzę moje spichlerze, a pobuduję większe i tam zgromadzę całe moje zboże i dobra. I powiem sobie: masz wielkie dobra na długie lata złożone. Odpoczywaj, jedz, pij i używaj. Lecz Bóg rzekł do niego: Głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie. Komu więc przypadnie to, co przygotowałeś? Tak dzieje się z każdym, kto skarby gromadzi dla siebie, a nie jest bogaty u Boga. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Moi drodzy, kiedy czytamy Ewangelię spotkania Pana Jezusa z ludźmi, Słyszymy, jak bardzo często ludzie zwracają się do Pana Jezusa z różnymi prośbami. Niektórzy myśleli, że Jezus pomoże im rozsądzić sprawy spadkowe i inne spory o pieniądze. O tym mówi dzisiejsza Ewangelia. Ale Jezus mówi krótko, dosadnie i do przemyślenia. Człowieku, któż mię ustanowił sędzią albo rozjemcą nad wami? Tak naprawdę to nie jest zadanie Pana Jezusa. Nie po to przyszedł Pan Jezus na ten świat, by rozsądzać, komu i ile się należy. Ale ten problem, który ktoś mu przedstawił, stał się pretekstem do nauki na temat chciwości. Uważajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości, bo nawet gdy ktoś opływa we wszystko, życie jego nie jest zależne od jego mienia. Co warte podkreślenia, Jezus nie mówi: pieniądze są złe, straszne, paskudne, okropne, że to dzieło diabła i najlepiej to w ogóle nie mieć pieniędzy. Jezus mówi krótko: strzeżcie się chciwości. Uważajcie, by nie popaść w przesadę, w chęć posiadania wielkich bogactw, a potem jeszcze większych i jeszcze większych. Nie mówi: unikajcie bogacenia się, ale strzeżcie się chciwości, żądzy posiadania i strzeżcie się postawy, że posiadanie wielu dóbr materialnych zapewni wam absolutnie wszystko, że staniecie się niezależni, wolni, bezpieczni. Moi drodzy, i to jest bardzo ważna sprawa, bo przecież można być bogatym, ale jednocześnie wiedząc, że tak naprawdę to Bóg, a nie my, jest Panem wszystkiego.
A można być biednym, który mimo to jest chciwy i chęci żądny posiadania. I w związku z tymi rozmyśleniami przypomina mi się pewien artykuł, który przeczytałem w miesięczniku katolickim Miłujcie się. Bohaterem tego artykułu był Tom Monaghan, założyciel sieci pizzerii Domino's i jakby nie patrzeć, człowiek bardzo bogaty. Pomimo ogromnych sum, jakie posiada na koncie, nie wyparł się wartości, a w wywiadzie podkreśla, że wiara w Boga jest fundamentem jego życia. I pozwolę sobie przeczytać, przytoczyć krótki fragment tego wywiadu. Człowiek nigdy nie znajdzie szczęścia, jeśli przez wiarę nie otworzy się na miłość Boga i bezgranicznie Mu nie zaufa. Dlatego każdy człowiek powinien się codziennie modlić. Wiara rodzi się, rozwija i pogłębia poprzez codzienną, wytrwałą modlitwę. Modląc się szczerze, otrzymujemy za darmo największe duchowe skarby: wiarę, nadzieję i miłość. Tak sobie układam plan dnia, że codziennie odmawiam 4 części różańca, czytam i rozważam Pismo Święte, uczestniczę we mszy świętej, przyjmując do swego serca Jezusa w Komunii Świętej, bo to jest moja największa siła i źródło nieustannej radości życia. Moi drodzy, i tu mógłbym właściwie skończyć i nikt z nas nie odczułby, że coś zostało pominięte. Ale wróćmy jeszcze na chwilę do przypowieści. Człowiek ten z przypowieści w sytuacji wzbogacenia się doszedł do przekonania, że już niczego więcej nie potrzebuje. Po prostu odniósł sukces. Ale to jest błędne myślenie. I Jezus uświadamia, że to nie jest tak, że trzeba być bogatym także przed Bogiem. Tom Monaghan, poza tym, że jest człowiekiem sukcesu, jest również wielkim filantropem. Wiemy, że założył szkoły katolickie w Stanach Zjednoczonych.
Ale przede wszystkim jest gorliwym chrześcijaninem. I można zatem powiedzieć wprost, jest nie tylko bogaty przed ludźmi, ale również bogaty przed Bogiem. Jest ubogi. Wszystko u Boga. I moi drodzy, i właśnie takiego bogactwa pragnijmy. A jeżeli mamy grubszy portfel, nie zapominajmy, że ktoś jest nad nami i to Jemu należy się wszelka chwała. Amen.